Dzień dobry Państwu, z tej strony Adam Stanisław Czeczetkowicz z Polskiego Centrum Dialogu Narodowego oraz Komitetu Obywatelskiego Podlasie dwudziestego pierwszego wieku. Jesteśmy tutaj na takiej, takiej knajpie Derkacz, nazywa się Derkacz, na plaży można powiedzieć. Tutaj nas tylko parę metrów od Morza Bałtyckiego dzielą. No i sobie tutaj czerwony barszcz, tak zwany barszcz ukraiński. Pamiętajcie, że Ukraina zawsze należała do Polski. Nazwę Ukrainy wymyślili Polacy, dokładnie król Polski, i to jest nasz polski barszcz. Zobaczę, on wszędzie wszyscy jedli, ale ukraiński, bo tam gdzie chyba dobrze rosły buraki. Więc na rozgrzanie, na rozgrzanie czerwony barszcz, sobie polski barszcz będziemy sobie jedli w knajpie Derkacz. To jest zupa dnia. Ja tu mam cennik, zaraz zobaczymy, ile ta zupka kosztowała. No tak, zupka kosztowała osiemnaście złotych. A tyle samo co piwo. E, tutaj ekipa pije piwko. E, Amber lokalny oczywiście, z nalewaka, z kija. E, Sława Wielkiej Polsce, pozdrawiam i do następnego. Cześć.